Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 26. odcinku nowego poradnika do gry Anno 1800. Dzisiaj zajmiemy się produkcją poncz. Zanim jednak zacznę produkować poncza, zerknijmy na zadowolenie, bo widzę, że tutaj mieszkańcy są bardzo niezadowoleni i widzimy, że mieszkańcy potrzebują kapliczki. Kapliczka to jest pojedynczy budynek, więc od razu im go wybuduję, niech mieszkańcy będą szczęśliwi, albo przynajmniej bardziej szczęśliwi niż są w tym momencie. Mamy kaplicę i powinniśmy widzieć, że ta potrzeba jest już zaspokojona i nasi mieszkańcy są w tym momencie już szczęśliwi. To dobrze, dbajcie o zadowolenie swoich mieszkańców, bo jeśli mieszkańcy będą niezadowoleni, no to mogą Wam się buntować. Zajmijmy się tym, czym mieliśmy się zająć, a mianowicie poncza. Zerknijmy sobie na łańcuch produkcyjny. Ten łańcuch jest bardzo krótki. Mamy farmę alpak i mamy od razu wytwórcę poncz. I to wszystko. Łańcuch jest bardzo krótki. 30 sekund, 30 sekund, czyli znowu jest 1 do 1. No i teraz znowu pytanie podstawowe. Ile tego wybudować? Spróbujmy znowu wywnioskować to na podstawie statystyk. Idziemy i zobaczcie. Według tego są potrzebne 2 sztuki na minutę. Zobaczcie, że tutaj tak naprawdę jest potrzebne trochę mniej niż 2, ale 2 to jest dobra wartość orientacyjna. 2 sztuki na minutę. A tutaj w łańcuchu produkcyjnym mamy, że jedna sztuka produkuje się 30 sekund. Wobec tego na minutę wyprodukują się 2. Więc na chwilę obecną w zupełności wystarczy mi jeden komplet. I tak też właśnie zrobię. I teraz bardzo ważna sprawa. Postawiłam farmę alpak, no i teraz muszę się zastanowić, czy ja będę chciała tu używać silosów. Silosy w Nowym Świecie jako paszę dla zwierząt używają kukurydzę, a ja na tej wyspie kukurydzę posiadam. Wobec tego na pewno będę chciała w przyszłości te silosy postawić. Więc budując tą farmę alpak, zostawcie sobie miejsce na ten silos. Dobrze, wybudowałam jedną farmę alpak i jednego wytwórcę poncz. Oczywiście jakieś inne budynki postawiłam sobie w projekcie na później. I teraz zerknijmy sobie na statystyki.
No i widzimy, że zużycie jest na poziomie niecałe 2 sztuki, a produkcja to są 2 sztuki na minutę. Wobec tego produkuję więcej niż potrzeba. I teraz informacja, jaka tutaj będzie dla Was ciekawa, to jeden wytwórca poncz zaspokoi potrzeby w ten towar aż 80 domków Jornalero. A ja mam ich w tym momencie 70. Ja z kolei wiem, że za chwilę będę się intensywnie rozwijać, wobec tego ja chcę mieć nadprodukcję poncz. No i teraz, normalnie bym chętnie dobudowała tutaj silos, żeby nie stawiać drugiej farmy. Ale silosy odblokują się dopiero na poziomie obreros, których ja w tym momencie jeszcze nie mam. Więc tak naprawdę muszę wybudować drugą farmę alpak i tutaj drugiego wytwórcę. I w tym momencie możecie zauważyć, że jestem w stanie produkować 4 na minutę, więc będę miała naprawdę sporą nadprodukcję. A to dobrze. I jeszcze pamiętajcie, aby od razu ustawić handel pasywny, żeby te podstawowe towary po prostu sprzedawać. Potrzeba w poncza została już w pełni zaspokojona i teraz dzięki temu otrzymuję plus 2 Jornalero oraz plus 3 monety. Oczywiście to jest zawsze na domek. Więc bardzo fajnie. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzach pod tym materiałem. A tak życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!